Dziś spotykamy się tutaj, aby uroczyście otworzyć naszą nową altanę, Marinę. Niech Marina będzie miejscem opowieści, śmiechu, śpiewu i herbaty z cytryną. Miejscem, gdzie będzie można odpłynąć w dobre wspomnienia i tworzyć nowe, piękne, pogodne, wspólne chwile. Zatem podnieśmy symboliczne żagle. Ahoj, pogodna załogo!
Przyznam się, że zastanawiałem się, gdzie wybrać się na wakacje. Teraz już chyba wiem, nie muszę jechać nad morze, nie muszę jechać daleko. Wystarczy, że przyjadę tutaj do was i usiądę sobie w altanie, aby zapatrzyć się w ten piękny widok, aby posłuchać właśnie śpiewu ptaków, ale przede wszystkim po to, żeby się spotkać z wami i posłuchać was. To ogromna radość i przyjemność, że takie miejsce pojawiło się w domu seniora Pogodna Dolina.
Nad Wisłokiem czas nam miło płynie. Jesteśmy rodziną, jesteśmy rodziną w pogodnej dolinie. Wszyscy razem! Jesteśmy rodziną, jesteśmy rodziną w pogodnej dolinie. Czy słońce, czy deszczyk, czy mrozik nad morzem, my pensjonariusze, my pensjonariusze w radosnym humorze. My pensjonariusze, my pensjonariusze w radosnym humorze.
Zapraszamy teraz na sketch w wykonaniu naszych seniorów pod tytułem Kapitan Józef i tajemnica zaginionego wiosła.
Drodzy Państwo, witamy na uroczystym rejsie inauguracyjnym statku Marina, który wypływa z portu Pogodna Dolina. Dowodzi nim mężczyzna legenda, kapitan Józef.
Załogo, Zadaniem na dzisiaj jest popłynąć tam, gdzie żaden senior nie postawił jeszcze sandała. Majtku Romanie!
Kapitanie, melduję, woda w kałuży obok altany spokojna. Na dachu siedzi mewa, ale ster zaginął.
Jak to zaginął? To czym my teraz sterujemy?
Mopem, panie kapitanie, mopem. Działa idealnie, ale skręca tylko w lewo.
Przepraszam bardzo. Czy jest tu ktoś kompetentny? Bo ja płynę do Grecji.
Wow!
A tu siedzi taki ktoś, co mopem steruje.
Spokojnie, pani Albino. To jest rejs wyobraźni. Za godzinę będzie pani w Grecji, a za 2 godziny z powrotem przy swoim ognisku.
A pan to kto?
Ja? Jestem majtek bez majtek. A nieoficjalnie sam się tu zatrudniłem.
Kapitanie, zgubiłem wiosło. A to dziwne, bo nigdy go nie miałem.
Czy widział tu ktoś kiedyś wiosło? Przecież statek Marina to jest statek parowy, a nie jakiś kajak.
Aha, to dziwne, bo zawsze mylę rejs z rowerkiem wodnym.
Uwaga! Choroba wyobraźni. Nie wiemy, gdzie płyniemy.
W takim razie ja proponuję obrót o 180 stopni i kurs na altanę ogrodową.
Kapitanie, zamontowałem ster z parasola, ale kręci się tylko w prawo.
To dobrze. Skręcamy w prawo ku nowym rozdziałom historii Pogodnej Doliny.
I tak oto zakończył się pierwszy rejs statku Marina.
Baczność!
Niech żyje Marina!
Niech wieje wiatr!
Bo u nas fantazja to drugi świat.
A jak nie ma steru,
to też płyniemy, bo w Pogodnej Dolinie zawsze się śmiejemy.
Witają chlebem i solą i wcale się nie mozolą. Sprawnie i w dobrym humorze, tutaj personel pomoże. Sprawnie i w dobrym humorze, tutaj personel.